Japończyka Takahashi. W akademickich mistrzostwach świata bierze udział 540 sportowców z 54 krajów. Na olimpijskim stadionie w Rzymie w pokazowym meczu piłkarskim reprezentacja Włoch pokonała drużynę reszty świata 6-2. Spotkanie zorganizowano z okazji stulecia Włoskiej Federacji Piłkarskiej. Pierwszą bramkę zdobyli gospodarze po strzale Inzaghi. Potem prowadzenie objęli goście po golach Batistuty i Wei. Od tego czasu bramki zdobywali już tylko Włosi. Jeszcze przed przerwą na listę strzelców wpisali się Francesco i Fuser. Po przerwie trzy bramki strzelił Enrico Chiesa. Na trybunach stadionu zasiadło 30 tysięcy kibiców. W ostatnim meczu 17. kolejki piłkarskiej Ekstraklasy Anglii Manchester United zremisował z Chelsea 1-1. Pierwszego gola strzelił dla Manchesteru w 45. minucie Andy Cole. Wyrównał na 7 minut przed zakończeniem spotkania Gianfranco Zola. W tabeli Premier League prowadzi Aston Villa. Ma 2 punkty przewagi nad Manchesterem United i 3 punkty nad Chelsea.
Do pana Wiesława Muchy z miejscowości Jamielne przyleciał rano bocian. Niestety nikt się nim nie może albo nie chce zająć. Policja odsyła do Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami, towarzystwo do zoo, a tam nikt nie odpowiada. No cóż, zrobiło się ciepło, także być może bocian wytrzyma i poczeka do Wigilii, ale wtedy marny los tych, którzy nie chcieli mu pomóc. Za 3 kwadranse w dwójce Panorama. Do widzenia.